Siema, już w odcinku trzecim najlepszych gier, znaczy się no, tych wideogier na PC stacjonarny, odcinek trzeci trzeciego odcinka. Zapraszam do oglądania na najlepszą grę RPG na tej stronie Bałtyku, Gór Bałtyckich i do usłyszenia po tym, no, piosence na początek.
Du hast mich.
No więc zaczynamy sobie grę i tutaj możecie usłyszeć, że dialogi zostały nagrane przez naprawdę bardzo dobre mikrofony, które są naprawdę świetnej jakości, bym powiedział. Nagrywane zostały w naprawdę warunkach takich, że ja pieprzę i muzyka też naprawdę miód w moich uszach, naprawdę. O, wczytam sobie save'a, tutaj wczytałem sobie save'a, gdzie już jestem po paru godzinach grania. Jak widzicie, mam koks tutaj, te łuk na plecach i mam super też zajebisty tasak. Możemy pokonać sobie teraz te latające, nie wiem co to jest, to jest chyba gdzieś jakiś późniejszy level. Jak grałem w Metina 2, to wtedy wyskoczywały mi takie na bardzo często w lasach albo jakichś innych, nie wiem, pustyni, olotach, ale tutaj nie wiem. Idziemy, o i patrzcie, i tu psy mnie atakują, no bo wiadomo, to jest gra bardzo policyjna przeciwko. Skaczemy sobie w dziurę, na szczęście nasza postać jest już wyuczona, super tutaj takich zdolności skakania, wysokości lądowania i atakujemy sobie, bo to jest gra, gdzie się dużo walczy, gdzie bardzo rozbudowany jest system walki i on jest stworzony tylko dla takich ludzi, co wiecie, bardzo dobrze potrafią grać i zabijać i o, a patrzcie, udało się zabić kolejnego. To jest taka super gra do tego stworzona i o właśnie, i udało się wygrać całkowicie, jestem najlepszy. Teraz pójdziemy sobie w stronę tych, tą dróżką, którą teraz spacerujemy sobie i w ogóle muszę powiedzieć, że fabuła, o nie, zaatakowano mnie, ale na szczęście jestem bardzo pudzian koks.
Fabuła w tej grze jest bardzo, muszę rozbudowana powiedzieć i po tym, żeby nie spoilerować wam części pierwszej, to wam jej nie opowiem, ale opowiem wam za to, że zaraz po tym, jak zakończyła się akcja Gothica 1, czyli gry poprzedniej części w tej serii, Gothic 2, to nas po pokonaniu ostatniego bossa, jakim był Śniący, który był złym demonem przywołanym przez Cor Kaloma, udało nam się go pokonać, zabić i westać do innego wymiaru zaraz na końcu gry. Natomiast teraz trafiliśmy do bitwy pod Grunwaldem i walczymy sobie właśnie, o, zabiliśmy tutaj krzyżak leży, nieżywy i zaraz go byśmy zabili, ale jesteśmy tutaj trochę zajęci, bym można powiedzieć, hehe, i niestety o, jego tutaj krzyżak nie żyje, udało się zabić i tu teraz zabijemy tego pana i będziemy mieli satysfakcję. O, udało się, dziękuję bardzo, to jest bardzo fajna gra. Muszę wam powiedzieć, że system walki i fabuła i w ogóle wszystko jest super, tylko modele postaci mi się nie podobają, bo jest ich bardzo mało, <laughs> ale muzyka brzmi naprawdę super, bardzo śmiesznie jest też czasami posłuchać, jak się postacie wyzierają z bólu, bardzo mnie to super radość sprawia i satisfaction i super gra i oto ocena.